Dzień dobry, dzień dobry moi drodzy. Ja dzisiaj w trasie pieszej do pracowni. Muszę przynieść obraz do wysyłki. No i po drodze śmietnikowa trasa. Może coś się uda przy okazji znaleźć. Zobaczymy. Mam nadzieję, że coś ciekawego będzie. Wczoraj byłam na zajęciach plastycznych. Poznałam kogoś, kto mnie również ogląda. Zobaczcie, jak słońce pięknie świeci. Pana Arkadiusza. Pozdrawiam serdecznie. Bardzo miło było poznać. I byliśmy sobie razem na tych zajęciach. Pan bardzo ładnie maluje. Można się uczyć od niego, bym powiedziała. No, ojejku, jakie tu błoto. Uważaj, złotko, bo błotko. Ale mi nie ma kto tak powiedzieć. <laughs> Więc no, już zapomniałam, co miałam powiedzieć. Idę do tej pracowni. Wczoraj byłam na zajęciach, następne za tydzień. No i cóż, jutro jestem zaproszona na wernisaż do Rudy Śląskiej, ale nie wiem, czy pojadę, bo to trochę daleko dla mnie. Zobaczymy. No to idziemy, moi drodzy. Pierwszy śmietniczek był pusty. Czy były tam jakieś ciuszki, ale mokre, brzydkie. Nic do wzięcia. Dlaczego idę piechotą? No bo auto dalej jest w warsztacie. Dzisiaj je odbieram, ale nie naprawione, ponieważ naprawa jest bardzo kosztowna i mnie na chwilę obecną na nią nie stać. A mam też dużo wydatków. Pan mi tutaj chce przejechać. Pani. I muszę to rozłożyć wszystko w czasie, żeby to poogarniać. No nic, jakoś tam będę sobie radzić, póki mogę. A spacer też dobra rzecz. Tu mamy jakieś śmietniczki, ale pusto.
Mamy tutaj dużo meblowych rzeczy. Te są dość długie, nadałyby się do mojej witryny pewnie, ale już mam. Kafelki mamy do pieca kaflowego i taką lampkę. Lampka mi się podoba. Chyba ją zabiorę. Mokra bidulka, ale można z niej coś fajnego wykombinować. Ma taki fajny kształt. Dziś ewidentnie dzień na klosze, jak widzicie. Dwa takie fajne leżą. Tu są śmietniczki. No cóż, zabiorę. Może się tam gdzieś skomponują do którejś z moich lamp. Jestem już prawie na miejscu. Zaczyna się dzielnica czerwonych kamienic. O, piesio idzie środkiem. Patrzcie, jaki odważniak. A tu jest moja piekarnia, w której jest najlepszy chleb w Mysłowicach. Chlebek kupiony. Wchodzimy w pierwszą część kamienic, gdzie jest pracownia. To są te bloki następne, czy kamienice następne. No, widzę, że śmietniczki wyczyszczone, puste. Dojdę tą uliczką do końca, skręcę w lewo i dojdę do spółdzielni i zapytam się pana o mojego kominiarza, na jakim etapie jest moja sprawa. No, z kominem. No. Zobaczymy, co powiedzą. Pewnie powie czekać. Jeszcze nie zrobione. No, mam dostać jakieś pismo, a tu ani widu, ani słychu. No cóż zrobić. Jakieś remonty u góry. No, piękna jest ta okolica tych kamienic. Wyglądają bardzo podobnie niż Nikiszowiec, który objęty jest patronatem UNESCO. A tutaj nie. Ale tu czas się zatrzymał, moi drodzy. Bardzo tutaj jest klimatycznie. Tak jakbym była w XIX wieku, kiedy górnicy tu mieszkali ze swoimi rodzinami. Rano wychodzili do pracy, kopalnia mamy tu po lewej, naprzeciwko mojej pracowni. A co my tu mamy? Jakieś stare okna. Uff. Ciężkie te klosze trochę, dobrze, że je znalazłam tu już blisko pracowni. Trzy były. Ja już nawet tak nie bardzo wchodzę tutaj. Chyba że coś widzę na zewnątrz. Ciuszki. Ja takich bardzo brudnych śmietników nie lubię.
Tu coś z boku nie leży. O, okienka fajne, ale mam coś takiego. Ostatnio mi się w jednej szyba wybiła. No nic, idziemy dalej. Ojejku, zgrzałam się. Rozpięłam płaszcz. Obym się nie rozchorowała. O, okej, dochodzimy do ulicy i niedługo będziemy skręcać w nasze kamienice. Znaczy tam, gdzie jest pracownia. Ale po drodze jeszcze spółdzielnia. I tu macie, ojejku, tu macie, <laughs> przepraszam, gdzieś się potknęłam i mi się język potknął też. Widok na szyb górniczy. Znaczy się na komin. Jedyna taka pamiątka. No jeszcze jest parę budynków po kopalni. Ale jest taki... To są wizytówki Śląska właśnie, moi drodzy. Tak kiedyś wyglądał cały Śląsk. Pełno dymiących, szarych kominów. Kamienice, jak widzicie, są osmolone z tego. Takie brudne, szare. Tu wszędzie jest sadza z węgla. Szczególnie przy tych okienkach się tak osadza, jak mieszkańcy kupują węgiel na zimę i wrzucają do piwniczek. O, a tu jest dojście do mojej pracowni. Zaraz tędy pójdziemy, ale na razie idziemy do spółdzielni. Uff. Klimat tu jest typowo śląski. Bardzo, bardzo sentymentalny. No i tak, pana z działu technicznego nie ma. Pani, która tam czasem się pytam, którego tak jakby zastępuję, też jej nie ma. No to idę sobie podwóreczkiem. Moją ławeczkę, stoliczek stary z PRL-u sobie stoi. Tu mamy nasze śmietniczki. No, zaraz sobie do nich zajrzymy. Co tu ciekawego? Pewnie nic. Nic tu nie leży. Spalony śmietnik. Pusto, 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 brudno. Okropnie obrzydliwie. Papier. Tu jakieś szyby. Nie wiadomo co. Tu też pusto. No nic, idziemy dalej.
Tutaj jest bardzo... Trzeba ostrożnie jechać autem, bo można sobie rozjechać zawieszenie. Ja już raz poduszkę pod silnikiem musiałam oddać do spawania. No. I tak to wygląda. Słoneczko świeci. Idziemy powolutku. Znowu nam kosili trawniki, znowu mi wykosili. Ale już nic nie mówiłam, bo jesień idzie, to i tak nic z tego już. Na wiosnę przekopę. Znowu coś może posieję. No, już jesteśmy prawie na miejscu. Tu zrobili bruk, a u nas nie. Znaczy się drugiej bramie, nie tam gdzie ja mam. Patrz, jaka tu jest piękna ściana na mural. Fantastyczny. Tu jest miejsce, żeby coś tutaj zrobić. No widzicie, mój ogródek jest zniszczony. No, rozkopali mi wszystko, rozrzucili. Tu się trochę zachowało. No nic. Wchodzimy do naszego przybytku. Kluczy muszę poszukać. Powiem Wam, że najbardziej lubię ten moment, kiedy wchodzę tymi drzwiami od zaplecza do pracowni. Tak czuję tą moc i ten wkład, który włożyłam w stworzenie tego miejsca. Już Wam pokazuję. I tak, kochani, ja tutaj przyszłam po obraz, po ten obraz, ponieważ jest zamówiony. Muszę go wysłać jeszcze z takim drugim. Drugi jest w samochodzie, a samochód odbieram dzisiaj w południe. No tak jak mówiłam, nie naprawiony. Także przepraszam panią, że jeszcze nie wysłałam, ale zaraz to się za to zabieram i idziemy. No także, no tutaj już jest fajnie, ale jeszcze jest tej pracy mnóstwo. Może jutro przyjadę i coś tutaj w końcu się wezmę. Kwiatki muszę podlać, bo troszkę mi marnieją. <clears throat> No i tyle. No, idę z powrotem i z jednego końca miasta na drugi koniec miasta zaraz muszę przejść po auto. I co ja Wam jeszcze, kochani, chciałam powiedzieć? Już wiem, co Wam chciałam powiedzieć. Już Wam mówię. Więc tak. Wczoraj byłam w tym forum Designu koło tej pracowni BWA i pytałam pani, jak wygląda współpraca. Dowiedziałam się, że oprócz tego, że płacę miesięczny abonament, który nie jest zbyt niski, no ale powiedzmy, może warto zaryzykować. I w ramach tej opłaty jest również robienie warsztatów w bardzo fajnym miejscu w centrum Katowic. I tak sobie pomyślałam, no jeżeli moja pracownia jeszcze nie jest czynna, nie jest tu za ciepło, a tam jest ogrzewanie, jest ładne wnętrze, są ubikacje dostępne. U mnie jest, ale do niej dostać się to nie jest tak łatwo. To może bym zrobiła tam warsztaty dla osób chętnych. I teraz moje pytanie, czy ktoś byłby chętny na warsztaty kreatywności plastyczne w moim wykonaniu dla Was w centrum Katowic? Godzina, dzień do ustalenia. Także zbieram po prostu informacje, <laughs> czy byłyby chętne panie. Jeżeli tak, to zapraszam do kontaktu mailowego i możemy sobie ustalić mniej więcej szczegóły, jakie terminy by Wam pasowały. No ja nie wiem <laughs> właściwie od czego by tu zacząć. Mówię o warsztatach dla dorosłych, z dziećmi jeszcze nie, ale może byście chciały sobie po prostu tak pogadać, posiedzieć, po coś pomalować, coś porobić, zrobić jakieś aniołki na choinkę w moim <laughs> towarzystwie i z moją pomocą, z moją poradą. Także jeżeli tak, to zapraszam do kontaktu. Mój mail jest w opisie pod filmikiem i kwestia dogadania się. Ja właśnie patrzyłam, że jest pani, która właśnie organizuje jakieś tam warsztaty, ale cena jest kosmiczna, że w życiu bym nie dała tyle za 2 godziny. U mnie to nie będą duże kwoty. Jeżeli będzie dużo osób, to mogę zrobić więcej terminów i to będzie niższy koszt, a jeżeli będzie mało, to mogę zrobić jeden termin i to będzie wyższy koszt. Między 20 a 50 zł byłyby koszt takich zajęć, w zależności od ilości osób. Także myślę, że to nie jest aż taki wydatek 20 zł, no 50 to już może być problematyczne, bo sama wiem, że 50 zł nie jest mi tak łatwo wydać.
No ale jakby było nas więcej, to mogłybyśmy <laughs> zrobić sobie taką zrzutkę i spotkać się w fajnym miejscu. Gdzieś tam przy kawie i podziałać fajne rzeczy. Także moje kochane, moi kochani, zapraszam serdecznie do kontaktu do mnie. Mój mail to już chyba znacie, nutkahistorii@interia.pl. Jest, tak jak mówię, w opisie. I może się spotkamy, jakbyście chcieli. Zapraszam serdecznie. Powiem Wam, że jak już tak chodzę, taki mi się wędrowniczek włączył, to może ja sobie przejdę do szperaczka po drodze mysłowickiego. Nie mam za dużo funduszy, ale może akurat coś się trafi. No i pokazuję Wam wizytówkę naszego miasta. Tory tramwajowe, modernizacja linii tramwajowej numer 14 w Mysłowicach. Ten remont jest od 3 lat i popatrzcie, jak to już się zdążyły nam chaszcze wyrosnąć. Tak to wygląda. Drogi dojazdowe w okropnym stanie. Coś tutaj dojeżdża, ale ledwo, ledwo. Zrobili jakieś prowizorki. Ja nic nie chcę sugerować, ale w Mysłowicach prezydentem jest pan z ramienia Koalicji Obywatelskiej, byłej Platformy Obywatelskiej. Tak wyglądają Mysłowice. Główna droga Mysłowic w chaszczach. No może nie taka główna, ale jedna z główniejszych starówki Starego Miasta. W sumie to powiem Wam, że całkiem klimatycznie. Zielono, taki kolor nadziei. <laughs> Nic tutaj nie jeździ, można sobie zrobić deptak. No, także no, cudownie wygląda tutaj ta ulica. No, wszystko opuszczone, zaniedbane. Nic tu się za dużo nie dzieje, jakieś, no, dentyści to się utrzymują. No, ale reszta to nie bardzo. A miasteczko jest przecież bardzo ładne. Takie uśpione, zapomniane. O, tu coś odnowili, kamienicę.
Dobrze, że głowy nie ma. To przynajmniej nie widzi.
No i moi drodzy, kupiłam sobie ten kombinezon za całe 13 zł. Będzie na święta, jak znalazł, ciepły, polarkowy. A tu mamy wystawę zdjęć w Mysłowicach, Mysłowiczanki. Może warto by się było udać. Sobota, niedziela. Mysłowickie Towarzystwo Historyczne to organizuje. Grunwaldzka 8, Mysłowice. No może się przejdę. A tu mamy dalszy ciąg naszej pięknej ulicy. Tam, gdzie ten autobus przejeżdża daleko, to tam jest centrum Mysłowic. Tu mamy bardzo stary kościółek. Zobaczmy, czy są jakieś ogłoszenia. Obwieszczenie Rosengarten. Co to jest Rosengarten? A, w październiku już nieaktualne. Uroczyste odsłonięcie obiektu rzeźbiarsko-architektonicznego dla ofiar tymczasowego więzienia i obozu pracy Rosengarten w Mysłowicach. Ja wam o tym obozie kiedyś mówiłam, że to był jeden z najcięższych obozów koncentracyjnych o bardzo wysokiej śmiertelności, nawet wyższej niż w Oświęcimiu. I taką nazwę właśnie miał Ogród Róż. No widzicie, jaka ironia historii. No, jeszcze zaliczymy sobie po drodze jeden szperaczek. No i idziemy po autko. W szperaczku kupiłam takie fajowe skarpetki, właściwie już za łydkę, z polarkiem w środku, za 5 zł i to całe moje zakupy. To już, kochani, koniec mojej opowieści, mojego spaceru. Wstąpię jeszcze na kawę do rodziców, bo pana mechanika jeszcze nie ma. Kupiłam ojcu taki ściągacz na łokieć, bo go ostatnio boli. To mu zaniosę. I tyle z tego dnia dzisiejszego będzie. Przyjadę, już będę taka zmęczona, że nie będę miała już na nic siły pewnie. A pewnie się już będzie powoli ściemnić, jak znam życie. Także z malowania nici. Ale coś tam sobie jakieś zajęcie znajdę. A jutro będzie nowy dzień. Pozdrawiam serdecznie.